Chcesz się sprawdzić, a przy okazji pomóc Marysi? Zapraszamy piątego szóstego czerwca na bieg dwudziestoczterogodzinny.
Przez całą dobę będzie wystawiona puszka, gdzie będziemy zbierać dla Marysi chorej na S M A. Yy, przewidziane są nagrody do rozlosowania po biegu.
Zostało już kilka dni do dwudziestoczterogodzinnego wyzwania, więc zapraszamy wszystkich do wzięcia udziału.
Nie musisz biec dwadzieścia cztery godziny. Wystarczy, że zrobisz jeden, dwa, dziesięć lub dwadzieścia kilometrów, a przy okazji wspomożesz Marysię.
Zapraszamy wszystkich na rowerach biegać, spacery z kijkami i ze wszystkim. Zapraszamy.
Za symboliczną kwotę będziecie mogli skorzystać z wielu atrakcji czekających na Was nad zalewem.